Witam Państwa bardzo serdecznie, reprezentuję firmę Green Smart Energy. Chcielibyśmy dzisiaj przedstawić Państwu aż cztery instalacje dla dwóch wspólnot mieszkaniowych. Dwie z nich zostały wykonane dla wspólnoty mieszkaniowej Villa Lazur przy ulicy Batalionów Chłopskich. Jesteśmy oczywiście w Warszawie. Pierwsza instalacja powstała już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jej wysoka jakość oraz znakomita praca zachęciła mieszkańców, jak i zarząd, y, wspólnoty mieszkaniowej do dalszej inwestycji w, y, w odnawialne źródła energii. Dlatego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zaprojektowaliśmy i wybudowaliśmy kolejną instalację dla tej właśnie wspólnoty. W tej chwili dwa bloki dysponują już własną energią elektryczną, która w stu procentach zaspokaja, e, potrzeby lokatorów, jeżeli chodzi o części wspólne budynków. Efekt energetyczny, jaki uzyskaliśmy dla obydwu bloków, jest na tyle zadowalający, że rachunki za części wspólne zreduko-, zostały zredukowane niemalże do zera. Kolejna realizacja, wspólnota mieszkaniowa w Skoroszach. Jesteśmy przy ulicy Ryżowej czterdzieści trzy, budynki A i D. E, Dwa budynki, dwie instalacje fotowoltaiczne, o tyle ciekawe projekty, że zostały usadowione na gruncie. Ze względu na to, że dachy nie miały możliwości montażowych, zaprojektowaliśmy specjalną konstrukcję e, pod te właśnie instalacje. Konstrukcje są pokryte powłoką Magnelis, dzięki czemu mają wieloletnią gwarancję. E, I dzięki takim rozwiązaniom udało nam się dla każdego jednego bloku uzyskać dwadzieścia kilowatów na tak niewielkiej przestrzeni. Zapraszamy Państwa do współpracy z firmą Green Smart Energy. Jak widać, posiadamy doświadczenie w realizacji tego typu projektów, dlatego wszystkie spółdzielnie, wspólnoty mieszkaniowe, budynki wielorodzinne już dziś powinny skontaktować się z Green Smart Energy, aby być niezależnym energetycznie.